Metoda stawiania pytań po to, żeby się czegoś więcej dowiedzieć albo coś bardziej zdefiniować i określić, jest bardzo potrzebna. Amos podpowiada nam, dobrze jest stawiać pytania. Oczywiście Amos nie stawiał pytań po to, żeby się dowiedzieć, tylko poprzez pytania określił kondycję narodu izraelskiego. Ale nam potrzebne jest, nie jesteśmy bogami, dlatego potrzebne jest stawianie pytań, żebyśmy mogli w naszym dialogu z drugim człowiekiem próbować tę osobę zrozumieć. W momencie, kiedy stawiamy pytania, stajemy na krawędzi konfliktu. Kiedy dowiadujemy się czegoś więcej o tej osobie, to nasz sąd o danej sytuacji może się zmienić. I dlatego pytania Amosa, dlaczego wędruje dwóch, jeżeli wcześniej się nie poznali? To ma sens. Dlaczego oceniasz drugiego człowieka, jeżeli nie dowiedziałeś się o nim czegoś więcej? To może prowadzić do głębokich podziałów i konfliktów.